Jacek Kreft dla portalu Fight Sport. Witaj, Jacek.
Witam, witam.
Miło mi Cię widzieć przed kamerą. Wiemy, że jesteś już powiedzmy po przygotowaniach w tej chwili. Przygotowujesz się do najbliższej gali, która będzie, jak się nazywała?
Fight Exclusive Night 10, która odbędzie się 9 stycznia w Luboniu.
W Lubinie.
Lubinie, przepraszam, Lubinie.
W Lubinie. Jacek, przygotowania idą pełną parą. Jesteś już powiedzmy w takim etapie, gdzie w zasadzie są tylko jakieś poprawki do scenariusza, który tam sobie w głowie układasz?
Znaczy cały czas pracujemy nad taktyką, już ćwiczymy wyznaczone tam taktyczne założenia, powtarzamy to do bólu, no i szykujemy całą resztę też, nie? Cały czas trenujemy.
Powiedz mi, tamta porażka z Rębeckim w jakiś sposób wywarła na tobie piętno? Chcesz teraz coś udowodnić, chcesz coś pokazać? Wyciągnąłeś wnioski z błędów, które były popełniane w przygotowaniach?
Znaczy nie odczułem żadnego tam bólu czy jakiejkolwiek rozpaczy z powodu porażki. Wiadomo, taki jest ten sport, jest bardzo nieprzewidywalny. Mateusz jest dobrym grapplerem i można było się tego spodziewać, że będzie próbował poddania w parterze. Pracowałem nad obroną przed obaleniami bardzo dużo, pracowałem nad swoimi błędami i mam nadzieję, że już no, wreszcie wrócę do zwycięstw i uda mi się pokazać to, na co mnie stać. Ja wiem, że stać mnie na bardzo dużo i że jeszcze, że po prostu, żeby tylko to pokazać w walce, tak?
Patrząc na tą kategorię lekką, to chyba nie stoisz tam na straconej pozycji. Jest wielu zawodników, z którymi się... Pierwszoplanową postacią jest oczywiście w tej chwili, mówię o Michale Szymańskim, <laughs> Romanie Szymańskim, przepraszam. Mówię o Romanie Szymańskim i ty z nim przegrałeś, o ile pamiętam, pojedynek u siebie w Gdyni, ale to było w trzeciej rundzie po naprawdę dobrej walce. Myślisz, że jesteś w stanie jeszcze nawiązać, bo Michał poszedł do przodu wyraźnie. Czy ty jesteś w stanie go dogonić? Roman, przepraszam, Roman.
Roman. No, poszedł do przodu, wygrał dwie bardzo ważne walki. Ja w Fight Exclusive Night tak naprawdę mam wszystko, czego potrzebuję, czyli trzech fighterów, z którymi przegrałem. Także myślę, że jeżeli wygram tą walkę, no to kolejne będę mógł prosić o szansę rewanżu z każdym tak naprawdę, z którym do tej pory przegrałem, czyli Marian Ziółkowski, Roman Szymański i Mateusz Rębecki. Myślę, że jeżeli będę wygrywał, to nie będzie nic na przeszkodzie, żebyśmy mogli się zrewanżować.
Adam Golonkiewicz to wyzwanie?
Adam Golonkiewicz oczywiście, bardzo doświadczony zawodnik.
Nie wiem, czy już ma 20 walk na koncie. Wydaje mi się, że tak, zawodowych, także no, doświadczony bardzo. Nie spodziewam się łatwej walki, nie spodziewam się łatwego zwycięstwa. Chcę ciężkiej walki, chcę twardego boju, także mam nadzieję, że uda mi się to pokazać.
Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Dziewczynę chciałbym pozdrowić na pierwszym miejscu, Karolinka, pozdrawiam cię. Sponsorów moich chciałbym pozdrowić, przyjaciół, Piotra z Timemastera chciałbym pozdrowić, bo prosił mnie o to. No i to wszystko w zasadzie, no.
Jacek, czego możemy Ci życzyć na tym ostatnim etapie przygotowań, żeby nie było kontuzji, czy żeby powiedzmy ta forma poszła tak wysoko w górę?
Forma jest wysoko w górze, kontuzji nie przewiduję, także zdrowia, zdrowia, no zdrowia życzyć, żeby żadne choróbsko się nie złapało i to wszystko.
To nic, Jacek, dziękuję za wywiad. Widzimy się na Fight Exclusive Night 10, Gold Edition, jubileuszowa gala. Dzisiaj jesteśmy na gali MMA Fight Night 4 na wyspie Wolin wśród Wikingów. Na razie ich tu dużo nie było, nie? Ale jakoś mamy nadzieję, że jutro spotkamy. Jacek wygląda jak typowy wiking, także zastępuje to wikingów. Dziękuję bardzo.